Witam Państwa serdecznie w firmie ilex-poznań.pl. Dzisiaj chciałbym zaprezentować motocykl, przy którym stoję, to jest Zipp VZ-5. Motocykl enduro turystyczny, wyposażony już w komplet kufrów, w turystyczne offroadowe koła, w tarczowy hamulec z przodu i z tyłu, no oczywiście silnik 125, którym to motocyklem można jeździć na prawo jazdy kategorii B. Zapraszam, przejdziemy może do szczegółów. To jest motocykl zaprojektowany z myślą o właśnie turystyce nie tylko szosowej, ale również w terenie, w szutrze, przez to grube i z przodu, i z tyłu opony klockowe. Przód i tył tarczowe hamulce, wyposażone w dwutłoczkowy zacisk hamulcowy, amortyzatory upside down, przewód w stalowym oplocie, oczywiście szprychowe koła, żeby były bardziej wytrzymałe w terenie. Rozmiar opony 110/90 na 17. Z tyłu, o ile dobrze pamiętam, jest 130/80 na 17, również jednotłoczkowy tutaj zacisk, bo dwutłoczkowy nie jest potrzebny przy tej masie. Troszkę mniejsza tarcza hamulcowa, również typu Wave, czyli z takimi wycięciami. Napęd łańcuchem, skrzynia pięciobiegowa, tutaj również Państwo widzą przewód w stalowym oplocie. Odpalany jest i za pomocą kopniaczka tradycyjnie, i za pomocą startera elektrycznego. Fajnie poprowadzony tłumik pod siedzeniem. Tutaj przy lampie tylnej wychodzą dwie końcówki tłumika. One obie dymią, także proszę się nie martwić, to nie jest jeden ślepak, tylko po prostu z tłumika wychodzą dwa wyjścia. Tylna lampa w technologii LED, migacze w technologii LED. Motocykl, jak Państwo widzą, jest zarejestrowany w związku ze zmianą przepisów. Ten motocykl nie ma Euro 4, tylko Euro 3. W związku z tym musieliśmy go zarejestrować. Jest wyposażony w komplet kufrów, to znaczy kufry boczne, kufer tylny. Kufer tylny jest demontowalny, można go zabrać ze sobą jak walizeczkę. Natomiast z kuframi bocznymi jest troszkę więcej zamieszania, ale również można je zdemontować. Skrzynia pięciobiegowa, motocykl z silnikiem firmy Loncin. Loncin, może Państwo wiedzą, może nie, to jest firma, która głównie produkuje silniki. Te silniki są bardzo często u nas spotykane w kosiarkach, w traktorkach ogrodowych, w silnikach zaburtowych. Jest bardzo wiele tych silników. To jest fabryka, która jak Rotax w Europie specjalizuje się głównie w silnikach. Jak Państwo widzą, motocykl jest wyposażony w wałek wyrównoważający, także tutaj nie ma problemu z jakimiś dokuczliwymi wibracjami. Jednocylindrowy, dwuzaworowy z jedną świecą zapłonową, zasilany, jak Państwo widzą, jeszcze gaźnikiem.
Bardzo ciekawa konstrukcja, może odpalimy, to Państwo zobaczą więcej szczegółów, a zanim odpalimy, to może pokażę licznik. Licznik jest bardzo ciekawy, elektroniczny, podświetlany w kolorze niebieskim. Tutaj mają Państwo wskaźnik poziomu paliwa. Tutaj obrotomierz, prędkościomierz, godzina nie jest ustawiona, także proszę się nie martwić, to nie jest siódma. Tutaj jest dystans dzienny i tutaj możemy to sobie przestawić, przepraszam, z tej strony na dystans całkowity i na tryb dzienny i również w milach. Tutaj się pokazuje, który bieg jest zapięty. Oczywiście jeżeli go zapniemy, w tej chwili jest neutral. No, jeżeli chodzi o odpalenie, to naprawdę motocykl odpala na strzał. Bardzo ładnie brzmi. No i tu jeszcze są bardzo ciekawe LEDowe obrysówki wkomponowane w osłonę zbiornika. Światło przednie w zwykłej technologii żarówkowej zapala się od razu po uruchomieniu pojazdu. Mamy tutaj przełącznik światła długie mijania i migawkę od długich, która no w tej konfiguracji jest słabo widoczna. Ale bardzo dobrze są widoczne migacze w technologii LED. Amortyzator przedni, jak już wspomniałem, w upside down, także naprawdę bardzo świetnie wybiera nierówności. Może zademonstruję, no akurat pewnie Państwo nie będą tego widzieć. Jest bardzo miękko zawieszony ten motocykl, także idealnie się nadaje na pokonywanie nierówności. Silnik jest troszeczkę uniesiony, z poprowadzoną ramą pod spodem, która jakby odpowiada za ochronę silnika przed jakimś uderzeniem w kamień. Bardzo ciekawa konstrukcja, bardzo fajny motocykl, bardzo dobrze się prezentuje, dostępny w kolorze pomarańczowo-białym. Flagowy, który wszędzie jest na stronach internetowych w kolorze zielono-czarnym. I zaraz jeszcze Państwu pokażę, w środku w salonie stoi w kolorze czarno-czerwonym. Też dobrze się prezentuje, natomiast moim zdaniem no, do motocykla offroadowego nie ma to jak biel. No i jak Państwo widzą, bardzo dobre parametry, 11,6 konia mechanicznego, 5 biegów, 17-calowe koła za jedyne 7,5 tysiąca. Już przypomnę, że to jest cena z kuframi. A zaraz jeszcze zobaczą Państwo kolor. A może później, bo akurat są klienci w salonie.